Cześć! Na tym edukaście będziemy rozmawiać na temat początków nazizmu w Niemczech. Na wstępie zajmiemy się kryzysem społecznym i gospodarczym państwa niemieckiego po pierwszej wojnie światowej, by skupić się na nastrojach panujących w społeczeństwie niemieckim po decyzjach traktatu wersalskiego oraz by odpowiedzieć na pytanie, jakie partie cieszyły się popularnością w tamtym okresie. W drugiej części edukastu opiszemy postać Adolfa Hitlera, skupiając się na stworzonej przez niego niemieckiej Narodowo-Socjalistycznej Partii Robotniczej, opisując działalność bojówek S A, a także wymieniając punkty programu samej partii. Opiszemy również tak zwany pucz monachijski oraz zwycięstwo Hitlera w wyborach w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku i objęcie przez niego urzędu kanclerza. Zapraszam. Państwo niemieckie, podobnie jak inne kraje europejskie, przechodziło szereg kryzysów związanych ze zmianami w gospodarce po pierwszej wojnie światowej, a także skutkami tej wojny. Republika Weimarska, bo tak nazywało się państwo niemieckie po pierwszej wojnie światowej, przechodziło najdłużej kryzys, bo aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Społeczeństwo niemieckie nie poczuwało się do odpowiedzialności za wywołanie pierwszej wojny światowej, natomiast spłaty długów ciążyły właśnie na nim. Postanowienie traktatu wersalskiego uznano za niesprawiedliwe i krzywdzące. W tak trudnej sytuacji popularnością cieszyły się hasła skrajnie nacjonalistyczne. Najbardziej znanym nacjonalistą tamtego okresu był Adolf Hitler, niemiecki polityk. Od tysiąc dziewięćset czternastego roku walczył on w wojskach niemieckich, a kapitulację Niemiec podczas pierwszej wojny światowej uznał za zdradę. Swą karierę polityczną rozpoczął jako agitator Reichswehry, czyli wojska niemieckiego po postanowieniach traktatu wersalskiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku z inicjatywy Adolfa Hitlera niemiecka Partia Robotnicza D A P została przekształcona w niemiecko Narodową Socjalistyczną Partię Robotniczą N S D A P. Ugrupowanie to w bardzo szybkim czasie stało się poważną siłą polityczną. Działalność partii opierała się również na atakach bojówek partyjnych, tak zwanych oddziałów szturmowych S A. Ideologia Hitlera, a tym samym program partii, miał charakter antysemicki i skrajnie nacjonalistyczny. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku N S D A P rozpoczęło pucz w Monachium, który zakończył się niepowodzeniem. Aresztowano przywódców i uwięziono, natomiast partię N S D A P rozwiązano. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Hitler wyszedł na wolność, wznawiając działalność N S D A P i S A.
Popularność tej partii zaczęła wzrastać w czasie wielkiego światowego kryzysu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zdobyli oni trzydzieści siedem procent głosów, stając się pierwszą siłą polityczną w państwie niemieckim. W styczniu tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku Paul Hindenburg, prezydent Niemiec, mianował Hitlera kanclerzem. Rząd Hitlera nie posiadał większości w Sejmie, dlatego miał charakter koalicyjny. Jednak szybko okazało się, że naziści nie zamierzają dzielić się władzą. Rozpoczęto terroryzowanie przeciwników. Hitler rozpoczął starania o budowanie państwa totalitarnego pod jego dowództwem. Państwo niemieckie po pierwszej wojnie światowej przechodziło kryzys związany ze skutkami wojny, jak również nałożonymi przez porozumienie wersalskie karami. Społeczeństwo niemieckie nie zgadzało się z decyzjami systemu wersalskiego, dlatego partie nacjonalistyczne nastawione wrogo do nowej sytuacji cieszyły się ogromnym poparciem wśród społeczeństwa. Największą popularność zdobyła niemiecka Narodowo-Socjalistyczna Partia Robotnicza N S D A P, której przywódca Adolf Hitler głosił tezy antysemickie i radykalnie nacjonalistyczne. Jej bojówki, tak zwane S A, prowadziły akcje przeciwko kapitalistom i Żydom. W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku partia Hitlera przeprowadziła nieudany pucz w Monachium, co doprowadziło do zdelegalizowania N S D A P i S A. Po wyjściu na wolność w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Hitler wznowił działalność N S D A P, a popularność partii zaczęła szybko rosnąć. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku wygrywa on wybory, a rok później Paul von Hindenburg mianuje Hitlera kanclerzem Niemiec. Nazizm, nazizm hitlerowski przejmuje władzę i powoli zaczyna kontrolować każdy aspekt życia społecznego w Niemczech.